Cześć! Lubicie abstrakcje i macie ochotę namalować obraz taki jak ten? No to świetnie trafiliście. Do namalowania tego obrazu będą potrzebne kubeczki, szpachelki, pędzle oraz oczywiście farby i trochę dobrych chęci. Jeżeli nie chcecie się brudzić w domu, no to zapraszamy Was serdecznie na nasz event Wino-Grono Art. Tam wszystkie materiały oczywiście będą do Waszej dyspozycji. A tymczasem zapraszam do przygotowania się, oglądając ten filmik. Zaczynamy od namalowania podmalówki, która znajdzie się na całym naszym obrazie i na górze, i na dole. Dzięki temu cała kompozycja będzie bardziej spójna. Do tego celu używam bieli oraz czerni i dorabiam średnią szarość. Jeżeli macie taką chęć, możecie oczywiście użyć również wałeczka albo szpachli do zamalowania całości dużo szybciej. Teraz, kiedy moja podmalówka jest już gotowa, sięgam po zwykły kubeczek tekturowy i przykładam go w miejsce, gdzie później będę malowała koła. Tak jak widzicie, bardzo szybko stworzyłam delikatny szkic. Dorabiam teraz ciemniejszą szarość i rozmalowuję cień pod moimi kołami. To dopiero pierwsze warstwy, czyli tak zwane podmalówki. Nie musicie na tym etapie przejmować się precyzją. Zróbcie to raczej szerokimi ruchami oraz z dużą swobodą. Na tym etapie pozwalam, żeby moja podmalówka wyschła, tak aby kolejne warstwy, które na niej nałożę, nie mieszały mi się z poprzednimi. Wracam, kiedy mój obraz jest już suchy. Tym razem stworzymy piękny turkusowy kolor do rozmalowania kół. Używam do tego celu zieleni, dwóch odcieni niebieskiego, czyli kobaltu oraz ultramaryny, bieli oraz czerni. Pamiętajcie o tym, że czerń bardzo szybko przyciemnia nam nasze kolory, a więc nie dodawajcie jej zbyt dużo. Następnie bardzo swobodnie, szerokim pędzlem rozmalowuję sobie tło. Dopiero później będę wmalowywała konkretne kształty kół. Na początek jest to swobodne, śmiałe. Na razie góra jest gotowa, teraz przejdę do dołu. Zrobię to na bardzo łatwym patencie. Sięgnę po papierową tackę, nałożę tam bieli oraz czerni i za pomocą szpachelki dorobię bardzo jasną szarość. Pamiętajcie o tym, że ruchy szpachlą trudno jest idealnie odwzorowywać. Tutaj raczej chodzi o zabawę oraz o ogólny efekt i ideę, aniżeli o dokładną kopię. A więc testujcie. Sprawdzajcie, co się dzieje ze szpachlą, kiedy malujecie, przyciskając ją mocno, a co się dzieje wtedy, kiedy tylko delikatnie przejeżdżacie nią po płótnie. Sprawdzajcie, jak się zachowuje efekt pod różnymi kątami ustawienia szpachli.
Na bieżąco dorabiajcie sobie coraz więcej szarości. Wystarczy mieszać biel oraz czerń. Malujemy od góry do dołu, a czasami używamy również boku szpachli. Malarstwo abstrakcyjne przy użyciu szpachli jest niezwykle popularne na naszych eventach. Mam nadzieję, że już teraz nie będziecie się obawiać po szpachle sięgać. Może czasami trochę trudno jest przewidzieć konkretny efekt, ale z całą pewnością ta technika daje bardzo dużo satysfakcji w trakcie tworzenia. Przy użyciu tych samych szarości bardzo delikatnie działam również na górze. Dzięki temu, że kolory z dołu pojawiają się na górze, cała kompozycja ma dużo spójniejszy efekt. Sięgam teraz po zwykły tekturowy talerzyk oraz po kubeczek. I odciskam jak pieczątkę kształt koła na moim obrazie. Oczywiście możecie użyć dowolnych kształtów. Równie dobrze mogą być to foremki do ciasta albo klocki do zabawy. Możecie tak naprawdę tworzyć nieskończone możliwości takich pieczątek. Jest to też oczywiście świetna propozycja do pracy w domu na przykład z dziećmi. Z całą pewnością fakt, że używamy kubeczka, czyli trochę nietypowo podchodzimy do tematu, spodoba się najmłodszym. Odkładamy obraz do schnięcia. Następnie, kiedy wszystkie warstwy już wyschły, przy użyciu bieli dorabiamy jeszcze więcej szarości. Szpachelki mają bardzo różny kształt. Tym razem wybrałam taką o nieco mniejszej powierzchni, która pozwoli mi się wmalować już w konkretne pasy mojego obrazu. Sięgam teraz po szeroką, zupełnie czystą szpachlę, którą rozcieram wcześniej nałożone warstwy. Możemy działać w dwojaki sposób. Czasami wmalowywać kolejne warstwy, kiedy nasza podmalówka jest sucha, a czasami, tak jak teraz, rozcierać zupełnie mokrą farbę. Testujcie sobie, który efekt jest Wam bliższy, który efekt Wam się bardziej podoba. Następnie wracam do mojej paletki, na której stworzyłam turkusowe odcienie. Tym razem dodaję więcej bieli i wmalowuję ją w moje kółeczka na górze. Następnie czubkiem mojej szpachli ścieram miejscami farbę. Tak jak widzicie, przy użyciu tego narzędzia możemy bardzo różne efekty uzyskiwać, w tym właśnie takie przetarcia. Następnie tam, gdzie łączy się moja linia kół oraz białych efektów, używam tym razem czerni i delikatnie wmalowuję. Możemy oczywiście na przemian malować szpachlą oraz pędzlem. To też zaraz będziemy robić. Odkładam obraz do schnięcia na moment.
Następnie przy użyciu czerni oraz przy użyciu pędzelka delikatnie wymalowuję sobie te kształty. Mogę działać dużo bardziej precyzyjnie oraz uzyskiwać subtelne efekty roztarcia. Do tego z kolei służy mi już suchy pędzel. Nakładam czarne plamy i drugim pędzelkiem rozcieram. Za pomocą czarnych, delikatnych plam rozmalowuję również dalszą część mojego efektu, który wcześniej uzyskiwałam szpachlą. Tak jak widzicie, efekt jest dużo bardziej subtelny, mogę działać precyzyjniej i uzyskiwać fajny efekt przestrzeni. Ponownie wracam do mojej paletki, którą malowałam moje turkusowe odcienie na kołach i wmalowuję gdzieniegdzie najjaśniejsze plamy. Pozwoli mi to uzyskać efekt trójwymiarowości. No i ostatni element na czystej tekturowej tacce. Przy użyciu kubeczka odciskam ostatni kształt mojego koła. Możecie oczywiście posłużyć się dowolnym kolorem. Ja wybrałam biel, żeby pasowała do tej bieli, która znajduje się na dole. No dobra, obraz gotowy. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście.